W serii O niektórych w Salve net witamy pana Pawła Cwynara. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Dzisiaj o pana książce Wysłuchaj mnie proszę. My jesteśmy tak bardzo zabiegani. Wiele rzeczy czasami nie mamy na nie czasu, bo zawsze czegoś brakuje. Ten główny bohater w pana książce doświadcza ciężkiej choroby. I co się dzieje? On zaczyna jakoś myśleć o tym, co przeżywa. Jak to się weryfikuje jego życie?
Pisząc tą książkę, opierałem się na prawdziwej historii. Historii, którą znam, historii, którą współtworzyłem. Jestem po części jedną z postaci tu opisanych, ale nie jest to książka o mnie. Pisząc ją, starałem się zawrzeć w niej przesłanie i ono było zawarte w całej tej, w cał-, we wszystkich tych zdarzeniach, które opisywałem. Chciałem, żeby ona miała puentę i ona puentę miała, więc bardziej ją opisałem, niżeli stworzyłem, mimo że również pracę jakąś tam wykonałem, żeby to wszystko posklejać w logiczną całość, nie pogubić chronologii, zachować jakiś sens. Nie było to proste, ale też zarazem nie było to jakieś bardzo trudne. Było to trudne dlatego, że był to mój, mój debiut. I teraz powracając do meritum. Zanim podjąłem się pisania tej książki, tej pozycji, długo zastanawiałem się, którą wybrać z tych, które znam. Bardzo długo się zastanawiałem, dlatego że z racji tego, jaki miałem życiorys, kim byłem, miałem do wyboru w większości jakieś takie bardziej dramatyczne opowiastki, opowieści. Ale jednak wybrałem tą, która jest bardziej stonowana, bardziej wyważona i niesie troszeczkę większą głębię. Nie jest taka powierzchowna. Nie chcę akurat do nikogo porównywać, ale, ale chodzi mi tutaj, że nie ma w niej zbyt dużo fajerwerków, a bardziej na, nakłania ona do takich głębszych przemyśleń. I uważałem, że ten materiał, który ta historia niesie, jest ważny właśnie na dzisiejsze czasy, właśnie na to, że jesteśmy zabiegani, że będzie ona być może taką odpowiedzią na to, jak przystopować, jak się zastanowić, co jest ważne. Gdzieś podsyłali mi znajomi takie artykuły na temat higieny mózgu. Ja z higieną mózgu mam mało wspólnego. Higiena mózgu wypływała z, z mojej, z mojej relacji z moim ojcem, który po prostu zabierał mnie na ryby, babcia zabierała mnie do lasu na grzyby. Dzisiaj ryb jest mało, grzybów mało, mieszkamy w dużych miastach, wyścig szczurów, każdy gdzieś biegnie. I teraz jak znaleźć tą przestrzeń właśnie na odpoczynek? To jest bardzo istotne. Wchłaniają nas social media, staramy się gdzieś w jakiejś tej przestrzeni funkcjonować z różnych względów, kontakt ze znajomymi, kontakt z rodziną, wyjeżdżamy za granicę i tak dalej. U mnie też to tak było.
Mimo wszystko zauważyłem, ja cały czas jestem w trakcie pisania jakichś tam książek, zauważyłem, że im więcej mnie w świecie, tym moja głębia się spłyca. Zauważyłem, że brakuje mi słowa, brakuje mi pióra, jeśli właśnie jestem bardziej w świecie. Wydawałoby się, że jest inaczej, ponieważ mamy Google czy inne tam jakieś różne portale i że jest mniej więcej w tej przestrzeni internetowej, że więcej chłon, a to jest nieprawda, dlatego że być może więcej chłon, ale tak bym zasypywał swoją głębię. I tutaj główny bohater, który w pewnym momencie przez takie, można powiedzieć, dosyć zwyczajowe zdarzenie, jakim jest choroba, trafia do szpitala, gdzie zadaje sobie właśnie wiele pytań na temat tego, jak żył, dokąd idzie, co wniósł do życia, takich ogólnie dużo innych pytań, ale życiowych. To są pytania życiowe. I teraz ten bohater aż tyle tych pytań sobie i odpowiedzi nie zadał, ale ja pisząc tę książkę rozmawiałem z wieloma właśnie ludźmi, którzy tą drogę przeszli, przechodzą, z lekarzami, z większości z pielęgniarkami, z którymi naprawdę przegadałem godziny i uważnie ich słuchałem. Właśnie na te tematy. Jakie tęsknoty, jakie pragnienia, jakie bóle, jak to przeżywają, gdzie palą papierochy po kryjomu, i co ich denerwuje, co ich bawi. I to wszystko składałem do kupy, dopisałem to do, do tych dylematów, które miał główny bohater, ponieważ uważałem, że to jest właśnie ważne. To jest ważne, że odchodzimy na przykład niepogodzeni z rodziną, że odchodzimy biegnąc w przestrzeni internetowej, a nie mamy poukładanych zwykłych relacji z przyjaciółmi, ze znajomymi. Sprawy urzędowe często są po prostu zawalone i ja widziałem wiele historii, gdzie na przykład, to może takie będzie trochę kuriozalne, ale że na przykład spadek, mieszkanie czy coś i ta rodzina później nie ma gdzie, gdzie się podziać, bo dużo tego było. Starałem się wybrać te najciekawsze wątki, plus główny, czyli to, co dotyczyło głównego bohatera. Wszystko to razem posklejałem, wpisałem w tą pozycję i uważam, że w pewnym sensie to wyszło. To wyszło, wiem to z, z odpowiedzi, czyli z tej informacji zwrotnej od czytelników. Wiem to, że to chyba wyszło, czyli dotknęło to osób, które czytały i uznały one to za, za coś ważnego w ich życiu.
To, to jest wspaniałe. Mi bardzo też się podoba sam taki podtytuł tej książki, cytat, który pan umieścił na niej. Dlaczego tak ważna jest nadzieja?
W moim życiu nadzieja odegrała ogromną rolę. Bardzo dużą rolę. Byłem w mocno podbramkowych sytuacjach na krawędzi życia i śmierci, na krawędzi takiego niebytu.
Przeczytałem kiedyś ładną maksymę, że nadzieja matką głupich, ale o stokroć mądrzejsza niż się o, niż się o niej mówi, ponieważ niejednemu pozwoliła przeżyć trudny czas. I ja to w swoim życiu przetestowałem i twierdzę, że to jest racja, prawda. Każdy z nas żyje nadzieją od takich y, prozaicznych typu y, może jutro mi szef da podwyżkę, a może wygram w totolotka, a może kupię sobie lepsze auto, bo coś się tam przydarzy. Bez nadziei nasze życie byłoby po prostu, moim zdaniem, po prostu bez sensu. Bez sensu. Ja akurat jestem katolikiem, więc tutaj sprawę mam o wiele bardziej uproszczoną, dlatego że gdzieś tam żywię nadzieję na, na to, żeby trafić do nieba, a gdzieś tam podsłyszałem, że tam jakieś są jeszcze piętra, to może by tak trochę wyżej było lepiej. No tak sobie kombinuję, może fajnie świętym byłoby zostać i tak sobie troszkę yy, kombinuję na swój sposób, ale uważam, że nadzieja jest bardzo ważna. Kiedy rozmawiałem z psychologami i z osobami, które pracują właśnie na różnych oddziałach, m, takich z trudną młodzieżą, z, z więźniami, to oni mi często powtarzali i ja tego sam doświadczyłem, że kiedy człowiek traci nadzieję, to często dokonuje samobójstwa, popełnia samobójstwo. I uważam, że to jest chyba bardzo ważny temat i uważam, że nadzieja na coś, na lepsze jutro, na cokolwiek, na to, co nawet teraz wymieniłem, to jest taką siłą napędową, jest takim motorem, który pozwala nam przez to trudne życie iść, dlatego że my sobie czasami jakoś tak wyobrażamy, że ktoś to ma kasę, to ma łatwiej, to ma lżej. W pewnym sensie ma, w drugi, z drugiej strony nie ma lżej, bo też martwi się o te swoje dobra, jakie pomnażyć i tak dalej. Długo by akurat o tym można mówić, ale ja w swoim życiu przetestowałem yy, zasadność yy, ufania w nadzieję i akurat mi jako katoliku yy, bardzo ona pomaga. Bardzo pomaga, po prostu ufam w to, że jest gdzieś życie wieczne i, i tą nadzieją, prawdę mówiąc, żyję. Kiedy byłem w sytuacjach bardzo podbramkowych, no to dzięki właśnie tej nadziei trwałem.
W książce mamy też wątek miłosny. Nasz bohater poznaje miłość i w tym szpitalu też weryfikuje się jego myślenie o miłości. Co się zmienia? Co zaczyna zauważać?
Nasz bohater ma troszkę też ułatwione zadanie, ponieważ jest yy, głęboko zaangażowany w wiarę. I tutaj, kiedy poznaje dwie dziewczyny, jedną bardziej skupioną na sobie, drugą osobę wierzącą, która gdzieś tam już wcześniej w jego życiu przeplatała się w jego losach, to nasz bohater mimo wstępnego zauroczenia, ponieważ miłość to jest takie głębsze słowo i to długo byśmy mogli o tym rozmawiać, ale mimo tego wstępnego zauroczenia tą dziewczyną, bardziej zaangażowaną w swój wygląd, jednak trzyma się zasad. Trzyma się zasad, ponieważ zaufał Panu Bogu, że On go prowadzi, wierzy Panu Bogu, kocha Pana Boga, nie chce go zawieść i w rozgrywce takiej dłuższej wychodzi to na plus. Wychodzi mu to na plus, mimo że to wszystko, co tutaj się dzieje, jak to wszystko się układa, jest bardzo trudne. Myślę, że nie każdy by sobie z tym poradził, ja nawet sam nie wiem, czy bym sobie z tym poradził. To jest bardzo trudna rozgrywka, ale dzięki właśnie położeniu wiary w to, że Pan Bóg jednak o mnie zadba, w pewnym sensie wygrywa. W pewnym sensie wygrywa, choć dużą cenę tego ponosi.
Mhm. Tytuł książki Wysłuchaj mnie proszę. Jak ważne jest dzisiaj słuchanie siebie, Boga, drugiego człowieka? Co możemy usłyszeć?
Pozwolę sobie wrócić się do tytułu. Są to słowa autentyczne. Znam te słowa. Wiem, że bohater używał tych słów, prosząc Pana Boga o to, żeby błogosławił jego planowi, który był bardzo taki karkołomny. I to są autentyczne słowa, które ten chłopak wypowiadał właśnie. Wysłuchaj mnie proszę, kierował je bezpośrednio do Pana Boga. Słuchanie w dzisiejszych czasach, uważam, jest yy, bardzo drogim towarem. Rzadko się spotyka kogoś, kto chce nas słuchać. To jest bardzo ważne. I ja sam uczyłem się słuchać innych. Kiedyś byłem osobą, która pacyfikowała innych swoimi poglądami, swoimi zachciankami. Wchodziłem z butami w czyjeś życie i nawet jakiś tam taki, można powiedzieć, taki mikroterror, dopuszczałem się mikroterroru, żeby ktoś akurat słuchał mnie, podzielał moje zdanie i najlepiej był podobny mi, ale troszeczkę tak niżej, żebym ja się czuł bezpiecznie. Takie ludzkie, szczurze zachowania. Później, kiedy uczyłem się bycia człowiekiem, bycia katolikiem, dobrym katolikiem, dobrym człowiekiem, zrozumiałem, jak ważne jest słuchanie i jak bardzo słuchanie mnie ubogaca. Kiedy ja mówiłem, jakby oddawałem coś, dawałem coś z siebie. Kiedy słuchałem, dawałem coś z siebie, ale też w zamian coś otrzymywałem. I zrozumiałem, że to procentuje, że to jest coś wartościowego, że to mnie ubogaca. Dlatego uczyłem się po prostu słuchać innych i do tej pory tego się uczę, dlatego że to jest procesem. Czasami człowiek chce się wygadać, tak jak ja tutaj i, i no nie wiem, czy, czy właśnie ta informacja zwrotna, wartościowa do mnie dotrze, dlatego że swoich wywiadów zazwyczaj nie słucham, ale czasami czytam y, opinie jakieś, ktoś tam napisze, a glaca mu się świeciła czy coś, to pomijam, oczywiście uznaję to <laughs> za nieprawdę, ale czasami są wartościowe uwagi, nie? Ktoś posłucha mnie i powie, słuchaj Paweł, a może byś to poprawił, a może tamto, a może byś się nie garbił, a może to, a to, co powiedziałeś, nawet jest ciekawe i to mnie już wtedy ubogaca, nie? Dlatego kiedy rozmawiamy, jesteśmy otwarci na rozmowę, Nasłuchanie kogoś, to to mnie ubogaca i dlatego też dzięki temu, że w pewnym czasie swojego życia, kiedy uczyłem się bycia człowiekiem, dużo słuchałem innych, potrafiłem też później nawiązywać głębsze relacje, wartościowsze relacje z innymi.
Jeżeli nasi widzowie chcieliby Pana spotkać, to gdzie mają się udać?
Na stronę na przykład internetową moją, gdzieś ona...
Paweł Cwynar kropka org.
Tak, Paweł Cwynar, Paweł tak przez L, Cwynar kropka org, tak. Taką zbudowałem stronę, dlatego że ten y, cały materiał gdzieś był porozrzucany w internecie, a czasami kiedy zapraszają mnie, to nie zrobiłem tak sobie jakby y, zarozumiałości tej strony. Sam ją budowałem dwa lata, <laughs> starałem się, żeby jakoś wyglądała, ale nie chodziło o to. Chodziło o to, że kiedy jestem zapraszany, to często pada pytanie, a kim on takim jest? No bo mm. faktycznie jestem osobą, nie jestem za, za bardzo znanym jakimś tam gwiazdorem, więc kiedy to pytanie padało, zrozumiałem, że właściwym byłoby taką stronę posiadać, żeby ktoś, kto mnie anonsuje, mógł się odwołać do tej strony, powiedzieć, a proszę tutaj poczytać. I, i to zadziałało gdzieś, osoby, które mnie zapraszają, sprawdzają sobie, kim jestem i później albo się decydują, lub zapada cisza. <laughs>
Zatem zapraszamy, drodzy Państwo, paweł cwynar kropka org. I teraz ym, zapraszamy do następnych odcinków serii O niektórych w Salve net. Pozdrawiam serdecznie i dziękuję. Katarzyna Matusz.
Pozdrawiam serdecznie, dziękuję.